Wizualizacja zakończona.
Witam Was we wnętrzu głowy Ignacego. Po odczytaniu wskazówki przeanalizowałem zapisy fal mózgowych z największych światowych serwerowni pod kątem modyfikacji czasoprzestrzennych. Znalazłem anomalię, czyli nieprawidłowość. Ilość danych sugeruje, że Ignacy boi się o swoje biologiczne zasoby, gromadzone latami w postaci myśli, pomysłów i idei. Zgrał na dysk chyba wszystko, co miał w swojej głowie.
Nawet pełny genom zająca bielaka.
Co? To niemożliwe dla ludzkiego mózgu, nawet genialnego naukowca.
Sam zobacz.
To musi być kolejna wskazówka.